Cześć! Dzisiaj tak bardzo krótko i szybko, ponieważ chciałem z Wami się podzielić wrażeniami, ponieważ udało mi się przypadkowo zakupić dość, moim zdaniem, egzotyczne puzzle w takim dziwnym formacie pudełka, które zakupiłem w sieci sklepów Action. Typowa sieciówka typu 1001 drobiazgów. Przypadkowo trafiłem na to, że w ich asortymencie są również puzzle i o dziwo te puzzle są w wyjątkowej niskiej cenie. Zapłaciłem, słuchajcie, za nie 17 zł. No i grzech było nie spróbować. Naprawdę to czasami kawa na mieście kosztuje więcej niż takie puzzle. Więc zobaczmy, co mamy za te pieniądze za układankę. Otrzymujemy pudełko całkiem zgrabne, fajne. Jak mówiłem, o dziwnym formacie, ale fajnie wykonane, z fajną małą graficzką, być może za małą, i z rysunkiem, który troszeczkę nawiązuje do mojego ulubionego Jana Wana z filmu Jumbo, ale mówię, ta kreska trochę bardziej jest taka cienka, te postacie są takie mniej wyraziste i przede wszystkim mniejsze. Puzzle już otworzyłem wcześniej i zauważyłem, że są bardzo dobrze wycięte. Żadnych zadziorów, naprawdę fajnie wszystko wygląda, chociaż od razu rzuca się w oczy, że gdzieś tu musieli oszczędzić i tu widać, że jest to na gramaturze tektury, jest cienka, ma się wrażenie takich wafelków, prawda, jak ja zawsze mówię, no ale sam puzzle, jego grafika, jego naklejka, jego sposób wykonania naprawdę wygląda całkiem fajnie. Widać, że chyba będzie się to fajnie układało, ale zobaczymy. No i słuchajcie, ukończyłem ją. Co mogę o niej powiedzieć? No, zadziwiająco fajnie się układało. Zresztą, jak wiecie, bardzo lubię tego typu puzzle rysunkowe, gdzie dużo rzeczy dzieje się na planszy. Samo spasowanie i same puzzle zadziwiająco bardzo fajnie wykonane. Nie ma żadnych zadziorów, wszystko jest fajnie powycinane. Puzzle, tak jak mówiłem, są dość lekkie, takie wafelkowate, no ale jeżeli ktoś nie przywiązuje uwagi do gramatury, to naprawdę jakość jest bardzo fajna. Czasami mam wrażenie, że wykrojnik pozwala wkładać puzzle nie ten tam, gdzie potrzeba, ale na szczęście rysunek jest na tyle charakterystyczny, że od razu to zauważamy i wiemy, że ten puzzle tam nie pasuje. Sam rysunek, no trochę nie do końca trafia w moje gusta. Te postacie są takie jakby takie trochę mało, mało wyraziste. Ta kreska taka byś taka zlewa ze wszystkim. Nie jest to mój ulubiony Jan Van, ale mówię, no całkiem przyjemne jak za te pieniądze układanka. Jedyną wadą i największą wadą, jaką ja tu widzę, ta wada wynika z nazwy mojego kanału, ponieważ jako typowy 40-latek Natarczywie upieram się nie iść do okulisty. I ten rysunek naprawdę jest mały. To wynika z wielkości tego pudełka. I naprawdę po godzinie, po półtorej układania czułem fizyczne zmęczenie, zmęczenie oczu, zmęczenie głowy, gdzie po prostu musiałem się wpatrywać w ten małe postacie na tym rysuneczku i przyporządkowywać się do całej układanki. Ale mówię, jak ktoś ma dobry wzrok i nie boi się takich małych rysunków, naprawdę sobie z tym poradzi. Choć mówię, wymaga do tego dobre oświetlenie, ponieważ te postacie naprawdę są malutkie. Czasami puzzle zawierający jakiś mały detalik, trzeba naprawdę mocno szukać na tym małym, małym rysuneczku. Tak jak mówię, za te pieniądze, że ktoś chciałby, nie wiem, kupić na wycieczkę, na wakacje, chociaż uważam, że to trochę bezsensowne zabierać puzzle na wakacje, ale jeżeli ktoś tak ma, no to jak najbardziej bardzo poręczne, można fajnie schować jako 1000 elementową układankę do plecaka, do torby. Powinna się zmieścić, na pewno jest to o wiele mniejszy gabaryt niż standardowa tysiączka. Także mi się bardzo fajnie układało. Być może wrócę jeszcze kiedyś do tych układanek, ponieważ jak na rysunku widać, jeszcze jest kilka do zakupienia. Cena naprawdę jest rewelacyjna, bo za 17 zł to naprawdę nie dostaniemy tak fajnie wykonanej układanki. To co? To byłoby wszystko. Do następnego razu.